Cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony oczywiście ezver i witam was znowu w Thunder Island. Dokładnie rzecz biorąc, tak na wstępie wam bardzo dziękuję za wszystkie łapeczki w górę oraz za subskrypcję. Pamiętajcie, trzeba tutaj subować, bo statystyki mówią yy, jasno, połowa widzów ogląda, połowa nie widzów też ogląda, także <laughs> zachęcam do subskrypcji wszystkich tutaj zebranych, dziękuję za to. A my tutaj, słuchajcie, lecimy. Ostatnio miałem problem właśnie z pająkami i mi właśnie doradziliście, żeby pójść sobie kupić zbrojkę dokładnie w to miejsce. Znalazłem kolegę płatnerza i on ma tutaj różne zbroje, no niestety one trochę kosztują, dlatego zakupiłem sobie taką najzwyklejszą łacianą, że tak powiem, zbroję ze skóry. Oraz też u łowcy, u którego właśnie mamy questa, zakupiłem sobie żelazny mieczyk. O, tutaj fajnie widać. Także mam i mam nadzieję teraz, że właśnie z pająkami się uwiniemy. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Także lecimy, lecimy, lecimy na ekspowiska, dokładnie rzecz biorąc, tak? I za chwilkę się uwidzimy przy pająkach. Tak, korzystając z okazji, że sobie tutaj biegnę do tych pajączków, w sumie chciałbym wam podziękować za protipa, że tutaj jest P V P z jeden osiem, a nie z jeden dziewięć wzwyż. Dlatego możemy tak bić te potwory, a ja ostatnio się trudziłem tutaj, żeby mi się ten pasek załadował. Um, także dziękuję bardzo oczywiście za poradę z tego miejsca, bo jak widzicie, już teraz one mi w ogóle tutaj jakiegoś <laughs> zbytnio problemu nie stwarzają, a dzięki temu mam jakiegoś expa i możemy sobie w sumie przy okazji, jak biegniemy tutaj, te potworki zaatakować i, że tak powiem, polecieć dalej. Naprawdę bardzo przydatna opcja, bo w sumie nawet tego nie przetestowałem. Stwierdziłem, że jak biłem z jeden piętnaście i mnie wpuściło, no to musi być nowe P V P. A tu proszę bardzo, niespodzianka. Dobra, chodźmy na te pająki. Pamiętam, że ostatnio one naprawdę spory damage mi tutaj zadawały, dlatego tak czy siak w takim P V P wolałbym się z nimi tłuc w pojedynkę. Wo, kolego. Uh! Wywaliło mnie. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Chodź tu, chodź tu, chodź. Ej, gdzie uciekasz? Mamy miasto do spalenia, samuraju. Dobra, uciekamy. O, wait. <gasps> O, super turbo pająk! Super turbo pająk! Ej. Ej. Lubię to. O, turbo pająk. Jeśli znajdziecie błąd w grze, zgłoście go. Nie mam zamiaru. To mi się podoba. O nie, padłem. Oj, dropa nie dostałem. Nie. <laughs> O nie. No w sumie fajny sposób to jest nabicie, ale widzieliście, że jest to zdecydowanie zabezpieczone, bo nie dostałem ani jednego itemka. Znaczy no, może dostałem pajęczynkę, ale nie dostałem oka pająka. <laughs> Haha, kurde, ale to jest wyzwanie, słuchajcie. Masakra, masakra. Ojejku. Dzień nam się tutaj robi. Nawet się nie spodziewałem, że tutaj dzień może się zrobić na tej mapie, bo wiecznie tutaj noc była.
Ale pająki muszą być bite. <laughs> Ale one mają zasięg bicia, to jest jakiś koszmar. Naprawdę. Jest! Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, dobra, dobra. O nie, żadne oko nie poleciało. <laughs> Oho, jaki pech. Dobrze, poczekamy sobie tutaj trochę. No patrzcie, no to, to te linki. Linki lecą. Pajęczynki, linki, pajęczynki. Ale z... Ale oko to, to tak nie bardzo. Chyba za mocno je bije i po prostu oko nam się tutaj rozpada. A, pobiegł sobie za nim. Świetnie. Znowu nie ma dropa. <laughs> Ja cię! Ale <laughs> jaki quest trudny. Ktoś bije sobie po raz pierwszy na serwerek i ma problem. A jeszcze mnie zatruł. A oka nie dał. O nie. Najgorzej, najgorzej. No wiecie co? Mogę wykorzystać te łapce, żeby one mnie biły, ale nie biły. O! Jaki agent? Jak one biegają. Dobra, tutaj trochę sięgam. Czemu ja ciągle słyszę kurczaka? O, uderzył mnie. O! To jest jakiś pająk na wspomagaczach. <laughs> Już tutaj nie skacz, wiesz? Czekamy. Dalej bez oka. Niedobrze, bardzo niedobrze. Klepki mi się kończą. Też, też mnie to troszeczkę na, tak niepokoi. Nie ma oka. Halo, co jest? O co chodzi? O co chodzi? Co to za drop jest? Kolega leci na, na kozaka, na kozaka, patrzcie. Zobaczmy. Szymczak versus pająki. <laughs> Ale ich kładzie. Patrzcie, już ma lepszą zbrojkę, wszystko. Może sobie pozwolić na takie manewry. Trochę nas tutaj więcej się zebrało. Jest oko! Dobrze. Jeszcze dwa. Jeszcze dwa. <laughs> Siemano. Cześć. <laughs> Idzie. Podsapnął sobie trochę. Dobra, bez oka jestem. Trochę, trochę mu podksułem tutaj. <laughs> Ale to nic. Ale to nic, czekamy, czekamy. On stoi w miejscu je bije. A nie, dobra, cofa, cofa, cofa.
Ten jeden, który biega, może tutaj, wiecie, bliżej trochę podejść. O, mało serca, mało serca, mało serca. Nie, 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 nie podchodzimy. <laughs> Ojej. Hit and run normalnie jestem. Aj, <laughs> nie dosięgnąłem. <laughs> O nie, byku. Jest osiem, jest osiem. Uciekam. Jak się udało na farcie. O, nie wierzę. Ale super, dobra. Uff. O, nice. Dobra, idę na huba. Zastanawiam mnie, gdzie to do kopalni tepa dokładnie. Wiecie co, sprawdzę to, bo może to jest bliżej miejsca, do którego chciałbym się dostać. Czemu to jest wiecznie noc? Patrzmy, kopalnia. A, już tak faktycznie bezpośrednio do kopalni. Dobra, to nie. To wracamy na Thunder Island i lecimy do łowcy. Jaki to był quest, naprawdę. Szok. Szok, szok, szok. Tutaj. <laughs> Okej, dotarliśmy do pana łowcy już. Także oddajmy wreszcie questa. Uuu, doświadczenie monety, pięćset monet. Fajnie, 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 udało się. I co nam tutaj łowca powie? Moja potrawka z oczu jest już coraz bliżej mojego łowczego <laughs> żołądka. Okej, a propos jedzenia. Karczmarzowi przydałaby się pomoc. Porozmawiaj z nim. Powodzenia. Karczmarz i głód. No to dobra, musimy do pana. Właśnie, a propos głodu, jedzonko już mi się tutaj powoli kończy, także pan karczmarz nam się tutaj naprawdę przyda. Także wiecie co, nie ma co tutaj stać. Zrobimy teleporcik. Oh yeah! <laughs> Jesteśmy. Którędy do pana karczmarza tutaj? Eee, łowca kamieniarz, miasto farma, siemaneczko. A karczmarz. No nie widzę. No nie widzę, także ja tutaj zrobię czary mary. I już tak mniej więcej e, wiem. Czekajcie, tutaj kupowałem u tych ziomeczków, czyli powinno być według mapy na stronie. Gdzieś, gdzieś, gdzieś. Tutaj? Patrzmy. Jest, jest pan karczmarz. Dobrze, zagadajmy. Hej, zgłodniałeś? U mnie możesz zaopatrzyć się w jedzenie i odsapnąć pomiędzy misjami. Uuu. Uhu. Dzięki. Tak my-, myślałem przez chwilę, że ja dostałem od tego, od gościa. Tak myślę, co jest? Itemy mi się pojawiły. No to pozdrawiam widzów w sumie z tego, z tego miejsca, bo naprawdę wow. <laughs> Okej. Próbowałeś już mojego chleba? Poczęstuj się. O, chlebek, dobrze. Dobrze, dobrze, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra.
My przetestujmy. Mmm, naprawdę dobry chleb. <laughs> O nie! Oddałem ci chyba całe moje zapasy. Ej, ja już je zjadłem. Czekaj. No, już, już trochę zjadłem. Przepraszam, panie karczmarzu, ale no. No głodny byłem, no. Przynieś mi proszę trzydzieści dwie sztuki pszenicy, bo nie uda mi się wykarmić więcej gości. Wow. Mhm. Pszenica, zboże. Ojejku, to chyba będę potrzebował albo swoją działeczkę ogarnąć i tam posadzić, albo, albo gdzieś po prostu posadzić pszenicę i się skampić i czekać, żeby ktoś mi tutaj nie podebrał. Także no, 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 no. Naprawdę mam wyzwanie. Tak, a propos tego cheatera, co go tam ostatnio od, od, od cheatuchów wyzywałem, to tak, są tutaj atrybuty, jest, jest szybkość. Nie wiedziałem o tym, już wiem, sobie nawet troszeczkę tutaj do szybkości dałem. I troszeczkę do ataku na moby, żeby te, wiecie, te pająki lepiej tam tłuc. Także tak sobie tutaj te punkty, um, że tak powiem, rozdałem. Także dobra, wiecie co? W tym momencie zakończymy ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku już za niedługo. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz też subskrypcję. No i do następnego. Na razie i cześć. Hej, hej!